Trzy i Atlas, kometa międzygwiazdowa przechodząca obecnie przez nasz Układ Słoneczny, nie jest sama. Naukowcy wykryli sygnały z dziewięciu innych obiektów śledzących ich trajektorię. Odkrycie, które rodzi więcej pytań niż odpowiedzi. Czy to fragmenty? Czy są częścią większego strumienia śmieci międzygwiezdnych? A może jesteśmy świadkami rozwoju czegoś zupełnie nowego w czasie rzeczywistym? Jedyne, co jest pewne, to to, że Atlas trzy i nie jest kometą, jakiej oczekiwali naukowcy. Większość komet kieruje się tymi samymi zasadami, w miarę zbliżania się do Słońca nagrzewają się, rozwijają ogon i wkraczają na orbity, które ostatecznie sprowadzą je z powrotem. Trzy i Atlas tego nie robi. Od chwili, gdy astronomowie zaobserwowali ją po raz pierwszy, dane nie pokrywały się. Poruszał się zbyt szybko, po trajektorii, na którą nic w naszym Układzie Słonecznym nie mogło mieć wpływu. Wtedy stało się jasne, ten obiekt nie był stąd. To był dopiero trzeci potwierdzony obiekt międzygwiezdny, który widzieliśmy. I od początku już łamał oczekiwania. I tu następuje najbardziej zaskakująca rzecz. W ciągu zaledwie ostatniej dekady przeszliśmy od niewidzenia żadnego z tych gości do wykrycia trzech. Najpierw był to jeden i Oumuamua w dwa tysiące siedemnastym roku, następnie dwa i Borysów w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a obecnie trzy i Atlas w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Każdy był dziwny na swój sposób. Oumuamua wyglądał jak długi odłamek skały bez ogona. Borysów bardziej przypominał konwencjonalną kometę, ale jej skład chemiczny nie odpowiadał. A trzy i Atlas ma błyszczący ogon, ale detale nie pasują do niczego znanego. Świeci kolorami, których nie powinno tam być i porusza się, nie wykazując typowego pędu powodowanego przez strumienie gazu. To właśnie sprawia, że Atlas trzy i jest tak ważny. To nie tylko kolejna skała unosząca się w przestrzeni, to próbka innego układu słonecznego, który na krótki czas przecina nasz, niosąc lód, gaz i pył, których nigdy nie widzieliśmy tak blisko. I w przeciwieństwie do Oumuamua, która oddaliła się, zanim mogliśmy ją dobrze zbadać, Atlas trzy i pozostaje w pobliżu wystarczająco długo, aby największe teleskopy świata Hubble, J W S T, Gemini i inne mogły się na nim skupić i wydobyć wszelkie możliwe wskazówki. Nie jest to pierwsze, ale najdziwniejsze jak dotąd. Kiedy porównasz Atlas trzy i z dwoma pozostałymi międzygwiezdnymi gośćmi, których widzieliśmy, staje się to jeszcze bardziej zagadkowe.
Oumuamua było pierwszym w dwa tysiące siedemnastym roku. Wydarzyło się to tak szybko, że ledwo zdążyliśmy to zaobserwować. Żadnego ogona, żadnej widocznej śpiączki, tylko długi, płaski obiekt odbijający światło słoneczne w sposób, który wszystkich dezorientował. Niektórzy myśleli, że to kawałek skały wyrwany z innego świata. Inni poszli dalej i zastanawiali się, czy nie jest to fragment czegoś sztucznego. Cokolwiek to było, pojawiło się i zniknęło, zanim mogliśmy uzyskać jasne odpowiedzi. Potem przyszła kolej na dwa i Borysów w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Ta była bardziej podobna do tego, czego się spodziewaliśmy. Miała klasyczny ogon komety, pył i gazowa. Mimo to jej skład chemiczny był niezwykły. Zawierał więcej tlenku węgla niż większość komet, które widzieliśmy. Miałoby to sens, gdyby uformowało się wokół gwiazdy znacznie chłodniejszej od naszej. Było to jednak kolejne przypomnienie, że komety międzygwiezdne nie podlegają tym samym zasadom. A teraz mamy Atlas trzy i. Na pierwszy rzut oka wyglądała jak kuzynka Borysowa, kometa z jasnym ogonem, która po podgrzaniu wydziela gazowa. Jednak po kolejnych obserwacjach ponownie złamał ten schemat. Sposób, w jaki świeci, zawarte w nim gazy, a nawet sposób, w jaki oddziałuje ze światłem słonecznym, nic nie pasuje do Borysowa ani do Oumuamua. Jeśli już, Atlas trzy i wygląda jak połączenie obu. Atlas trzy i ma jasnozieloną śpiączkę, podobną do tej u Borysowa, ale jej zachowanie wprawiło naukowców w zakłopotanie, przypominając sobie zamieszanie spowodowane przez Oumuamua. Dlatego właśnie tej komecie przygląda się tak uważnie. Oumuamua zaskoczył nas, z Borysowem mieliśmy szczęście, ale szybko to minęło. Teraz, dzięki Atlasowi trzy i, warunki się zmieniły. Mamy odpowiednie instrumenty, więcej danych i zgromadzone doświadczenia z dwóch poprzednich spraw. To, jak dotąd, nasza największa szansa, aby dowiedzieć się, kim naprawdę są ci międzygwiezdni podróżnicy, a może nawet skąd pochodzą. Jedną z pierwszych rzeczy, które przykuły twoją uwagę w Atlasie trzech i, był jego kolor. Większość komet w teleskopie wygląda na białą lub niebieskawą. Ale trzy i Atlas zaczął emitować głęboki zielony blask, który wkrótce stał się jego znakiem rozpoznawczym. Zwykle ten zielony kolor pochodzi z rozkładu cząsteczek gazu C dwa pod wpływem światła słonecznego. Jest to tak powszechne zjawisko, że astronomowie używają go jako chemicznego odniesienia. Jednakże Atlas trzy i nie pasuje do tego wyjaśnienia. Kiedy teleskopy analizowały jego skład, poziomy C dwa były znacznie niższe niż oczekiwano. A jednak zielony blask nadal tam był, nie do pomylenia.
Oznacza to, że za świecenie może odpowiadać inny gaz lub kombinacja nigdy wcześniej nieobserwowanych związków działających razem. Tak czy inaczej, zwykłe wyjaśnienie po prostu nie wystarczy. Podczas wrześniowego zaćmienia Księżyca tajemnica się pogłębiła. Pod ciemnym niebem kamery uchwyciły Atlas trzy i świecący jeszcze jaśniejszą zielenią, intensywniejszą niż powinna w tej odległości od Słońca. Fakt, że emitował ten blask bez wyraźnych dowodów na istnienie tradycyjnego gazu, skłonił naukowców do debaty nad tym, co dzieje się wewnątrz tego kosmicznego gościa. Niektórzy sugerują, że mogą występować niewielkie ilości ukrytego C dwa poniżej progu wykrywalności. Inni uważają, że dwutlenek węgla, którego w komecie jest dużo, może odgrywać ważną rolę. Skład chemiczny Atlasu trzy i stanowi jeden z najwyraźniejszych dowodów na to, że obiekt ten nie powstał w naszym Układzie Słonecznym. Kiedy astronomowie analizowali gazy w śpiączce, odkryli coś niezwykłego. Dwutlenek węgla dominował nad wodą, która zwykle jest głównym składnikiem lokalnych komet. W kometach krążących wokół naszego Słońca lód wodny, gdy zbliżają się do gwiazdy, zamienia się w parę, tworząc komę i ogon. Ale trzy i Atlas nie podąża za tym schematem. Dominującym gazem jest w nim dwutlenek węgla, a woda odgrywa mniejszą rolę. Ta nierównowaga wskazuje na inne źródło, znacznie zimniejsze obszary wokół odległych gwiazd, gdzie dwutlenek węgla może łatwo zamarznąć, podczas gdy woda pozostaje mniej aktywna. Kometa urodzona w takim środowisku zachowałaby sygnaturę chemiczną zupełnie inną od tej, którą znamy. I to właśnie pokazuje Atlas trzy i, fizyczna próbka, którą inne układy planetarne tworzą swoje komety według różnych receptur. Oprócz dwutlenku węgla analizy wykazały także tlenek węgla, trochę wody i ślady ziaren lodu zmieszanych z pyłem. Połączenie nie trzyma się znanych schematów, co utwierdza w przekonaniu, że trzy i Atlas pochodzi ze środowiska o radykalnie odmiennych warunkach, gdzie zasady rządzące gazami i lodem nie są takie same jak tutaj. Na tym polega wartość naukowa Atlasu trzy i każde widmo, każdy pomiar daje nam kolejny element układanki dotyczącej działania innych układów słonecznych. To nie jest symulacja ani hipoteza, to prawdziwa próbka innego zakątka galaktyki, która na krótką chwilę znalazła się w zasięgu naszych instrumentów. A jest jeszcze więcej. Kolejna zagadka wynikła podczas badania sposobu, w jaki światło słoneczne rozprasza się w pile otaczającym Atlas trzy i. Komety w naszym układzie zazwyczaj podążają według przewidywalnego wzorca, kiedy Słońce, kometa i obserwator są ustawione pod małymi kątami, tak zwane małe kąty fazowe, światło ma tendencję do polaryzacji w określony sposób.
Ale w Atlasie trzy i rozproszenie światła nie jest zgodne z tym standardem. Jej zachowanie optyczne sugeruje, że cząstki w jej śpiączce mogą mieć inny kształt, rozmiar i skład niż znane nam komety. To kolejny znak, że mamy do czynienia z czymś innym, czymś, co nie należy do tej części kosmosu. Sposób, w jaki światło słoneczne odbija się od pyłu komety, może wiele ujawnić na temat jej struktury. Dzięki polaryzacji tego światła naukowcy są w stanie wydedukować wielkość i skład ziaren pyłu unoszących się w śpiączce. Jednak w przypadku trzech i Atlas coś było inaczej. Zamiast zwykłego zachowania obserwowanego u większości komet, odbite światło pokazało coś, co eksperci określają jako skrajnie ujemną polaryzację. Mówiąc najprościej, światło zachowało się odwrotnie niż oczekiwano. Zjawisko to było intensywniejsze niż zwykle i występowało pod innym kątem niż typowe komety. Dla astronomów, którzy wykorzystują polaryzację jako narzędzie do badania tych struktur, był to wyraźny znak, że pył Atlas trzy i jest, całkiem dosłownie, innego rodzaju. Najbardziej akceptowana hipoteza sugeruje, że ziarna te mogą być kruchymi agregatami lodowymi, gąbczastymi i porowatymi, które rozpraszają światło w zupełnie inny sposób niż zwarty pył. Inni badacze uważają, że poza swoim kształtem, sama kompozycja może być zupełnie obca temu, co widzieliśmy do tej pory. Tak czy inaczej, sposób, w jaki Atlas trzy i oddziałuje ze światłem słonecznym, wskazuje bezpośrednio na jego międzygwiezdne pochodzenie. Nawet promienie słoneczne odbijające się od jego powierzchni mówią nam o układzie planetarnym odmiennym od naszego. Jest coś jeszcze bardziej intrygującego w ruchu Atlasu trzy i jego trajektoria jest zbyt stabilna. W przypadku większości komet, gdy są one podgrzewane przez promieniowanie słoneczne, zaczynają uwalniać strumienie gazu i pyłu ze swojej powierzchni. Dżety te działają jak małe silniki odrzutowe, nieznacznie zmieniając swoją orbitę. To subtelne pchnięcie, ale wykrywalne. Nawet jeśli zmiana jest minimalna, astronomowie mogą obserwować, jak kometa stopniowo odchyla się od ścieżki wyznaczonej przez samą grawitację. Ale w przypadku Atlasu trzech i ten mały och po prostu się nie pojawia. Od maja do września dwa tysiące dwudziestego piątego roku zebrano tysiące obserwacji. Żadna nie wykazała oznak typowego niegrawitacyjnego wzmocnienia, jakiego oczekujemy od aktywnych komet z widocznymi ogonami. Wydaje się, że jego ruchem kieruje wyłącznie grawitacja.
To zrodziło różne teorie. Jedną z możliwości jest to, że rdzeń trzech Atlas jest znacznie większy i gęstszy, niż wcześniej sądzono. Jeśli jest to obiekt masywny o średnicy kilku kilometrów, wówczas strumienie gazu miałyby tak mały wpływ, że byłby niezauważalny. Niektóre obliczenia sugerują, że jego masa może przekraczać dziesiątki miliardów ton. Inne wyjaśnienie sugeruje, że strumienie wylatują w sposób zrównoważony, w przeciwnych kierunkach. W takim przypadku pęd jednego strumienia zniósłby się z pędem drugiego, pozostawiając jego trajektorię nienaruszoną, pomimo ciągłego wyrzucania materiału. Ta debata to coś więcej niż kwestia fizyki, dotyka sedna tajemnicy. Jak duży jest naprawdę Atlas trzy i? Gdyby było tak masywne, jak niektórzy sugerują, stanęlibyśmy twarzą w twarz z najcięższym ciałem międzygwiazdowym, jakie kiedykolwiek zaobserwowano, przelatującym przez nasz Układ Słoneczny. Ale jeśli okaże się mniejszy, wówczas sposób wydalania gazu przeczy prawom, które, jak sądzimy, rozumiemy. Jakakolwiek będzie odpowiedź, jedno jest pewne, trzy i Atlas nie zachowuje się jak znane nam komety. W przypadku większości komet tak zwany efekt rakietowy jest równie charakterystyczny jak ich kołomę czy ogon. Gdy Słońce ogrzewa swoją powierzchnię, strumienie gazu i pyłu działają jak małe silniki, nieznacznie zmieniając swoją ścieżkę. To naciśnięcie, choć niewielkie, jest mierzalne. Ale w przypadku trzech i Atlas wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Chociaż wykazywał dobrze odgraniczoną komę i rozszerzający się ogon, jego trajektoria nie wykazywała śladów przyspieszenia pozagrawitacyjnego. Tysiące dokładnych pomiarów, zebranych między majem a wrześniem dwa tysiące dwudziestym piątym rokiem, doprowadziło do tego samego wniosku. Atlas trzy i poruszał się tak, jakby jedyną działającą na niego siłą była grawitacja. Jak wytłumaczyć coś takiego? Jedna z najprostszych teorii wskazuje na rozmiar. Jeśli rdzeń Atlasu trzy jest naprawdę duży, o średnicy być może większej niż pięć kilometrów, strumienie gazu byłyby zbyt słabe, aby wywołać zauważalny efekt. Według tej koncepcji całkowita masa komety może przekroczyć trzydzieści miliardów ton. Ujmując to z perspektywy, byłby kilka razy cięższy niż Mount Everest, skondensowany w obiekt pędzący przez nasz Układ Słoneczny z innej gwiazdy. Inna hipoteza opiera się na symetrii. Jeśli gazy zostaną uwolnione w zrównoważony sposób z wielu kierunków, ich efekty mogą się wzajemnie znosić, tworząc pozorny spokój w ich ruchu. Innymi słowy, kometa może tracić materię, nie wykazując jednak żadnych odchyleń na swojej orbicie.
Obydwa scenariusze sprawiają, że Atlas trzy jest obiektem nietypowym. Jeśli jest tak masywna, nie wygląda jak małe, delikatne komety, które znamy. A jeśli wydalanie gazu jest idealnie symetryczne, byłoby to również niezwykłe, ponieważ naturalne powierzchnie rzadko są tak jednolite. Dlatego brak tego subtelnego efektu stał się jedną z największych zagadek otaczających Atlas trzy i. Zmusza astronomów do rozważenia dwóch fascynujących możliwości. Czy mamy do czynienia z kometą większą i bardziej zwartą, niż sobie wyobrażano, czy też z zachowaniem, którego nigdy wcześniej nie rejestrowaliśmy? Spośród wszystkich pytań, jakie stawia trzy i Atlas, jedno wciąż wywołuje debatę. Jak duży jest ten obiekt w rzeczywistości? Znajomość jego wielkości nie jest jedynie kwestią akademicką. Określenie średnicy rdzenia pozwala oszacować, jaką masę niesie, jak potężne powinny być jego strumienie i w jakim stopniu można je nadal wykrywać na dużych odległościach. Jednak obecne szacunki nie są zgodne. Kosmiczny teleskop Hubble A wyznaczył górną granicę, szerokość około pięć i sześć dziesiątych kilometra. To znaczna liczba, choć wciąż mieszcząca się w zasięgu największych znanych komet Układu Słonecznego. Ale ta wartość nie jest ostateczna. Problem w tym, że rdzeń Atlasu trzy jest ukryty pod niezwykle jasną komą, co utrudnia oddzielenie ciała stałego od otaczającej je świetlistej chmury. Z tego powodu niektórzy naukowcy uważają, że rdzeń może być znacznie mniejszy, być może zaledwie kilkaset metrów, ukryty za blaskiem. Wbrew temu poglądowi wyłania się kolejna grupa ekspertów, częściowo kierując się interpretacjami fizyka Aviego Loeba, którzy proponują, że jądro może być nawet większe niż szacowano lub że ma niezwykłe właściwości, które wpływają na sposób jego pomiaru. Dane na razie nie pozwalają na jednoznaczne wnioski. Jedną z największych zagadek otaczających kometę trzy i Atlas jest całkowity brak wykrywalnego przyspieszenia pozagrawitacyjnego. Zwykle komety, zbliżając się do Słońca, wyrzucają gaz i pył, generując małe pchnięcia, które nawet w niewielkim stopniu zmieniają ich trajektorię. Ale w przypadku Atlasu trzech i tego wzmocnienia po prostu nie ma. Astrofizyk Avi Loeb i jego zespół sugerują, że ten brak anomalnego ruchu można wyjaśnić, jeśli obiekt jest znacznie masywniejszy, niż się wydaje. Według ich obliczeń Atlas trzy i mógłby mieć masę ponad trzydziestu trzech miliardów ton, co byłoby kolosalną liczbą, którą udałoby się utrzymać tylko wtedy, gdyby jego rdzeń miał średnicę kilku kilometrów i składał się z niezwykle gęstych materiałów. W takim scenariuszu mielibyśmy do czynienia z jednym z najcięższych ciał międzygwiazdowych, jakie kiedykolwiek zaobserwowano.
Ale nie wszyscy się z tym zgadzają. Niektórzy astronomowie twierdzą, że gdyby Atlas trzy i był mniejszy, jego aktywność gazowa musiałaby zachodzić w tak doskonale zrównoważony sposób, że ciągi znosiłyby się nawzajem. Prawda jest taka, że oba stanowiska podważają to, co wiemy do tej pory. I ta dyskusja nie jest czysto teoretyczna. Jego rozmiar zależy od tego, czy Atlas trzy i będzie świecił jaśniej, gdy zbliży się do Słońca, czy uda mu się przetrwać peryhelium, a nawet od tego, ile informacji uda nam się wydobyć, zanim powróci do międzygwiezdnej otchłani. Podobnie jak w przypadku wszystkich komet zbliżających się do Słońca, kometa trzy i Atlas zaczyna rozwijać ogon, gdy energia słoneczna podgrzewa jej lodową powierzchnię. Ale w tym przypadku nie mówimy o byle jakiej kolejce. Obserwacje uzyskane za pomocą teleskopu Gemini South wraz z oszałamiającymi zdjęciami wykonanymi przez astronomów amatorów i zapisami z różnych przeglądów astronomicznych ujawniają, że Atlas trzy i wykazuje niezwykle dynamiczny, żywy i zmienny ogon, którego wygląd przeczy tradycyjnym oczekiwaniom. W niektórych momentach jego ogon wydaje się szeroki, rozproszony, jak eteryczna chmura, która powoli rozpuszcza się w pustce. W innych przybiera cienki, określony kształt, jakby został namalowany drobnym pędzlem na płótnie nieba. Nie brakuje też okazji, w których jego kołumę, czyli chmura gazu i pyłu otaczająca jądro, zdaje się rozświetlać zaskakującymi niuansami chromatycznymi, ukazując błyski przywołujące na myśl kolory impresjonistycznego malarstwa, jak gdyby sztuka i nauka na krótko zlały się w przestrzeń kosmiczną. To zachowanie, choć uderzające, nie jest całkowicie przypadkowe. Zmiany w kształcie i strukturze ogona wynikają ze złożonego oddziaływania wielu sił działających na materię uciekającą z komety. Ciśnienie światła słonecznego wypycha mniejsze cząstki, wiatr słoneczny, ciągły strumień naładowanych cząstek emanujących ze Słońca zniekształca i wciąga zjonizowane gazy, a rotacja własnego jądra komety bezpośrednio wpływa na sposób uwalniania tej materii. Orientacja, prędkość wirowania i aktywność jej lodowej powierzchni decydują o tym, kiedy i w jaki sposób tworzą się strumienie gazu i pyłu, co powoduje zmianę jej wyglądu. Jednak w konkretnym przypadku Atlasu trzech i przemiany te są nie tylko bardziej widoczne niż w przypadku konwencjonalnych komet, ale także zachodzą z niezwykłą szybkością i intensywnością. W ciągu kilku dni, a czasem nawet krócej, jej struktura może się drastycznie zmienić, tak jakby kometa reagowała z niezwykłą wrażliwością na wszelkie zmiany w swoim otoczeniu. Ten poziom dynamiki sugeruje zauważalną aktywność wewnętrzną, być może spowodowaną niezwykłym składem chemicznym lub wysoce nieregularną strukturą fizyczną. Możliwe, że mamy do czynienia z obiektem szczególnie delikatnym, rozdrobnionym lub złożonym z lotnych materiałów, które gwałtownie reagują na nagrzewanie słoneczne.
I to nie wszystko. W miarę jak trzy i Atlas kontynuuje swoją podróż do wnętrza Układu Słonecznego, otaczająca go kołuma nie tylko rośnie, ale robi to w zaskakująco szybkim tempie. Sublimacja lodu, czyli bezpośrednie przejście ze stanu stałego w gazowy pod wpływem ciepła słonecznego, nasila się, uwalniając w przestrzeń kosmiczną coraz większe ilości gazu i pyłu. Proces ten dodatkowo zasila jego ogon, który staje się coraz bardziej rozległy, chaotyczny i trudny do precyzyjnego zdefiniowania. Dla astronomów próbujących śledzić jego ewolucję za pomocą teleskopów stanowi to spore wyzwanie techniczne. To tak, jakby próbować skupić się na obiekcie, który na naszych oczach nieustannie się przekształca, porusza i zmienia kształt. Dla środowiska naukowego ten poziom aktywności to nie tylko wizualny spektakl, ale także nieocenione źródło danych. Każda zmiana ogona i komy pozwala nam zbadać podstawowe aspekty komety, sposób rotacji jej jądra, interakcje różnych rodzajów gazów, sposób rozpraszania cząstek pyłu i rodzaj materiałów, z jakich jest zbudowana. Stanowią one wskazówki, które pomagają zrekonstruować nie tylko historię Atlasu trzech i, ale także historię Układu Gwiezdnego, z którego pochodzi. Dla obserwatorów nieba, zarówno profesjonalistów, jak i amatorów, kometa ta stała się jednym z najbardziej fotogenicznych i fascynujących obiektów chwili, prawdziwym kosmicznym spektaklem. A najbardziej ekscytujące jest to, że to dopiero początek. Gdy Atlas trzy i zbliży się jeszcze bardziej do Słońca, jego zachowanie może się nasilić. Oczekuje się, że jego aktywność wzrośnie, a wraz z nią możliwość zaobserwowania jeszcze bardziej ekstremalnych zjawisk, gwałtownych wyrzutów materiału, podziałów w ogonie, które mogą wytworzyć liczne prądy, a nawet możliwą fragmentację rdzenia. Stoimy przed realną możliwością obserwowania, niemal w czasie rzeczywistym, reakcji międzygwiazdowej komety na gwałtowne objęcie termiczne naszej gwiazdy. Za całą tą działalnością kryją się fundamentalne pytania. Z czego tak naprawdę jest zbudowany Atlas trzy i? Jaka jest natura jego pyłu, lodu i związków organicznych? Jakie tajemnice skrywa jego rdzeń i co może nam powiedzieć o procesach formowania się w innych układach słonecznych? Wszystkie te pytania spotykają się w decydującym momencie, peryhelium, najbliższy Słońcu punkt na jego trajektorii. Ta kluczowa data przypada pomiędzy dwudziestoma dziewiątoma a trzydziestoma października roku dwa tysiące dwudziestego piątego roku i będzie bez wątpienia jednym z najbardziej oczekiwanych wydarzeń astronomicznych roku. To będzie kluczowy moment i wielka szansa. W przeciwieństwie do Oumuamua w dwa tysiące siedemnastym roku czy komety Borysowa w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Czyli dwóch poprzednich odkrytych obiektów międzygwiazdowych, Atlas trzy i przybył w optymalnym momencie na badania. Te dwa ciała poruszały się z tak dużą prędkością i zostały wykryte tak późno, że ledwo było czasu na ich szczegółową analizę.
Ale w przypadku trzech i Atlas to inna historia. Mieliśmy czas, żeby się przygotować. Najbardziej zaawansowane teleskopy na planecie, w tym Hubble, kosmiczny teleskop Jamesa Webba oraz systemy ziemskie, takie jak sam Gemini czy V L T, Very Large Telescope, są już gotowe, a ich instrumenty są skierowane w stronę tego międzygwiazdowego gościa. Nigdy wcześniej nie dysponowaliśmy tak wieloma zasobami, aby móc tak szczegółowo zbadać obiekt pochodzący z innego układu gwiezdnego. W niecałą dekadę przeszliśmy od nieznajomości żadnych obiektów międzygwiazdowych do zaobserwowania trzech. Najpierw był Oumuamua, potem Borysów, a teraz trzy i Atlas. Trzej goście w tak krótkim czasie. Zmusiło to astronomów do ponownego przemyślenia swoich szacunków. Jeśli zaobserwowaliśmy już trzy, ile jeszcze przelatuje przez Układ Słoneczny niezauważone? Ilu wędruje po galaktyce, zupełnie dla nas niewidzialnych, lodowych, wędrujących pozostałości innych układów planetarnych, porwanych przez grawitację i czas? Wszechświat jest pełen fragmentów, ciał, które kiedyś były częścią innych światów. Asteroidy, komety, zamarznięte szczątki krążące wokół odległych gwiazd, które w wyniku wypadków lub kolizji grawitacyjnych zostały wyrzucone w próżnię międzygwiazdową. Nasz Układ Słoneczny nie jest odizolowany, żyje zanurzony w tym kosmicznym oceanie. Trzy i Atlas jest tego żywym dowodem. Nie tylko potwierdza, że nie jesteśmy sami w powstawaniu układów planetarnych, ale także bezpośrednio łączy nas, poprzez swoją efemeryczną obecność, z historiami o innych słońcach, innych orbitach, innych epokach. Oglądanie Atlasu Trzech i przemierzającego niebo to nie tylko bycie świadkiem zjawiska astronomicznego. To kontemplacja przesłania z głębi kosmosu, fragmentu przeszłości z innego miejsca, który podróżował miliony lat, aż nas spotkał przez ulotną chwilę.